Zanurz się. Szybciutko zanurz się. Uważaj, bo cię...
No i prąd w miejscu to można płynąć właśnie.
Ale tutaj i tak jest mały prąd, co? Bo jest płytko. Golas, golas!
Zobacz ten? Pęknięty księżyc. O, no i to woda jest chociaż. A prąd, prąd wchodzi.
Co tutaj zbliżenia nie można zrobić?
A się kręci, to nie.
Czy słabe. Zbliżenie na gołą dupę. Nie da się.
Kurwa, moje kapcie!
Unoszą się na powierzchni, nie pękaj.
Robisz?
Nic.
O, tutaj normalnie kasety. Tam dalej jest, kurwa, tych muszli chaty.
Pijawka. Mogę wziąć kostium, no. A że ja na golasa się wbiję. Ale ja tu... Ja tu syf jest.
Kurwa, buraki tu.